Z Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy Jezus modlił się na osobności, a byli z nim uczniowie, zwrócił się do nich z zapytaniem: za kogo uważają mnie tłumy? Oni odpowiedzieli: za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni mówią, że któryś z dawnych proroków zmartwychwstał. Zapytał ich: a wy za kogo mnie uważacie? Piotr odpowiedział: za Mesjasza Bożego. Wtedy surowo im przykazał i napominał ich, żeby nikomu o tym nie mówili. I dodał: Syn Człowieczy musi wiele wycierpieć. Będzie odrzucony przez starszyznę, arcykapłanów i uczonych w piśmie. Zostanie zabity, a trzeciego dnia zmartwychwstanie. Potem mówił do wszystkich: jeśli ktoś chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie. Niech co dnia bierze krzyż swój i niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je. A kto straci swe życie z mego powodu, ten je zachowa. Oto słowo Pańskie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w tę 12. niedzielę zwykłą i zapraszam do tego, abyśmy wspólnie przewędrowali dzisiejszą Ewangelię. Tym bardziej, że w aklamacji słyszeliśmy, że moje owce słuchają głosu mego. Jeżeli możemy się połączyć za pośrednictwem tego nagrania, to myślę, że i ja, i ty jesteśmy w stadzie Chrystusa, a On jest naszym pasterzem. Dlatego tym bardziej zastanówmy się, co dzisiaj mówi do mnie i do ciebie nasz Pan Jezus Chrystus. Jesteśmy, moi drodzy, tak naprawdę po ważnych wydarzeniach w liturgii. Co nami jest wniebowstąpienie, zesłanie Ducha Świętego, Niedziela Trójcy Świętej, Boże Ciało. Dotykaliśmy tajemnic wiary tak naprawdę na każdym kroku, no bo jak możemy zrozumieć, że Chrystus zmartwychwstał, Wielkanoc? Jak możemy pojąć, że jedna i niepodzielna Trójca jest to jeden Bóg w trzech osobach z jedną naturą? Jak możemy pojąć to, że Chrystus wstępuje z ciałem i duszą do nieba? Jak możemy w końcu pojąć to, że zostawił nam siebie w postaci białego chleba i wina, Swoje ciało i swoją krew. To wszystko nas przerasta. I tak naprawdę dzisiaj, kiedy jesteśmy już po tych wszystkich ważnych uroczystościach, wracamy do źródła. Wracamy i zastanawiamy się, kim tak naprawdę dla mnie jest Jezus. Ponieważ usłyszeliśmy na pewno w ciągu tych dni wiele, wiele teologicznych definicji, wiele teologicznej wiedzy o Chrystusie. Natomiast ostatecznie i tak wszystko się sprowadza do tego, kim On dla mnie jest. Czy jest dla mnie żywą osobą? Czy jest dla mnie żywym Bogiem? Czy jest może jakąś historią, mitem, ideą, wzorem idealnego człowieka? Kim On dla ciebie jest? Zapewne wiele razy słyszymy, co myśli świat o Chrystusie, słyszymy wiele razy, co inni myślą o Chrystusie. Natomiast moja osobista wiara musi opierać się na mojej osobistej relacji z Nim. Nie mogę być w relacji, jeżeli nie wiem, kto jest po drugiej stronie. Nie mogę być z kimś w relacji, jeżeli nie wiem, kim ta osoba tak naprawdę jest. Oczywiście możemy budować jakieś protezy relacji, jakieś udawane relacje, ale jeżeli chcemy mieć prawdziwą relację, to muszę się zastanowić, kim ta osoba jest i kim ona jest dla mnie. Czy jest przyjacielem, partnerem, współpracownikiem, kolegą, koleżanką, przyjacielem. Każdy z nas musi sobie na to indywidualnie odpowiedzieć. Ale Jezus nie zostawia nas tym samych. Oprócz zadania pytania, za kogo mnie ludzie uważają, za kogo wy mnie uważacie, mówi również samo o sobie bardzo mocne słowa. Syn człowieczy musi wiele wycierpieć. Powtórzę, Syn człowieczy musi wiele wycierpieć. Czasem, kiedy my coś robimy w kwestii wiary, mówię, chciałbym pojechać na rekolekcję, chciałbym teraz przyjść na adorację, chciałbym żyć bardziej Słowem Bożym. A Jezus, mówiąc o tym, kim jest i mówiąc o tym, co ma zrobić dla człowieka, mówi, że musi to zrobić, że ta miłość do człowieka jest tak wielka, że Jezus musi za niego umrzeć, że musi zostać odrzuconym, że musi wiele wycierpieć po to, abym i ja, i ty, abyśmy my mogli żyć. I po tym bardzo mocnym zdaniu i wyjaśnieniu Jezus zwraca się do nas. Mówi, jeśli ktoś chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie, weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. Syn Człowieczy musi wiele wycierpieć. Ja jako człowiek mogę iść za Chrystusem. Jezus, opowiadając o relacji między Bogiem a człowiekiem, wskazuje trochę na nierówne proporcje, że Bóg nie może nie kochać człowieka. Nie ma takiej możliwości, aby Bóg odrzucił człowieka.
Ale też wskazuje na to, że człowiek może to zrobić. Oczywiście pomijam teraz kwestię, czy to jest dobre, czy to jest złe, ale w rękach każdego z nas jest wybór, czy ja chcę iść za nim, kim on dla mnie jest, co on dla mnie zrobił i czy ja na to odpowiem. Natomiast, żeby ten wybór był odpowiedzialny i żeby ta decyzja rzeczywiście była dobrze przemyślana, muszę chyba wziąć pod uwagę to wszystko, co się wydarzyło. Nie mogę tego wyboru podejmować, kiedy nie będę znał całej prawdy. Przecież prawda o mojej relacji między Bogiem a mną jest taka, że to On mnie stworzył, że to On mnie podtrzymuje przy życiu, że to On objawia mi swoje tajemnice i w końcu, że to On musiał iść za mnie na krzyż, aby mnie zbawić. Jeżeli przyjmę to swoim sercem, jeżeli pozwolę tym informacjom wejść do najgłębszej warstwy mojego serca, to nie wiem, czy możemy taką miłość odrzucić. Pewnie niektórzy będą musieli, ale zapraszam was, abyśmy my, którzy tę miłość przyjmujemy i którzy chcemy iść za Chrystusem, abyśmy my byli czytelnymi świadkami Jego miłości do nas. To wszystko na dzisiaj. Życzę wam dobrego tygodnia, życzę wam dobrych wakacji. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.